Co najgorszego zabierają człowiekowi używki, dragi, alkohol? Używki i woda zabierze ci rodzinę, osobowość, zdrowie, zdolność postrzegania rzeczywistości naprawdę, czyli racjonalnego myślenia. Krzywdzisz rodziców starszych, krzywdzisz swoje dzieci. Człowiek się staje roszczeniowy, złośliwy, wręcz nerwowy po jakimś czasie. I tak wyjaławia to umysł, słuchajcie, dając pozor-, pozorną, iluzoryczną, fizyczną przyjemność, że człowiek, jak później mu ktoś powie, mnie tak, u mnie tak było, ktoś mi coś miłego powiedział, coś, to chciałem mu, kuźwa, oddać wszystko. Samochód, mieszkanie, wszystko. Taki człowiek jest wdzięczny, bo jest wyjałowiony z podstawowych uczuć, nie ma normalnych relacji z rodziną. Dlatego postanowiłem zrobić co w mojej mocy i jeśli przekonam kogokolwiek jeszcze z was, bo wiem, że się kilku udało, żeby się zatrzymali w tym melanżu albo żeby tego nie tykali nigdy, to jakieś będzie dla mnie takie spełnienie. Czuję się dobrze na tym kanale. Pozdrawiam wszystkich i żyjcie na trzeźwo.